Siemanko, jestem od 2 tygodni w mieście Cartago, 25 km od stolicy Kostaryki, czyli San Jose. Jest 31 lipiec dzisiaj. I dowiedziałem się, zobaczyłem, że od około miesiąca jest pielgrzymka do katedry tutaj najświętszego miejsca w Kostaryce. I jest to katedra w Cartago, tam się znajduje właśnie. Jest pełno rowerzystów, pełno pielgrzymów z całego kraju. Tutaj wszyscy dojeżdżają do Cartago na rowerach. Tam jest sanktuarium w Cartago, najświętsze miejsce w kraju. Czyli coś takiego jak u nas Częstochowa. I mianowicie osoby z całego kraju od miesiąca przez całą Kostarykę maszerują, aby na jutrzejszy dzień, a na pojutrze bardziej, aby na drugiego sierpnia dotrzeć do katedry, tutaj do sanktuarium, bo jest zakończenie, jest inauguracja, msza inauguracyjna i się pielgrzymki kończą. Także tak to wygląda. Kostaryka, pełno pielgrzymów. Tutaj wszyscy pielgrzymują do tej właśnie katedry. I jest trochę transport utrudniony do miasta, do pracy. Muszę jechać 2 godziny. Wcześniej zajmowało to godzinę, teraz zajmuje 2 godziny, bo jest po prostu, ludzie maszerują po ulicy, no i wiadomo, ruch jest wstrzymany, wszystko stoi. Także jedzie się do 2 godziny. Tam jak widać pielgrzymi z całego kraju, z Kostaryki, aby dotrzeć na 2 sierpnia, na te święto tam, mówią, że Maryi, nie wiem, ja już tam w świętach się nie jestem zorientowany. A no i tak to wygląda. Wszyscy na ulicach biegają, chodzą. Pełno, pełno osób wszędzie dookoła. A tutaj jest moja droga do pracy tak naprawdę, którą chodzę codziennie. Na dworzec autobusowy. Także cała ta droga teraz jest oblegana przez ludzi. Tysiące ludzi z całego kraju przychodzi do miasta Cartago, gdzie ja mieszkam od 2 tygodni, aby dotrzeć do sanktuarium tutaj właśnie w tym mieście.
Siemanko. 27 lipiec 2016. Jestem właśnie po nocce w namiocie. Tym razem po stronie Nikaragui. Pojechałem na jeden dzień, tak jak zawsze już czwarty raz, aby przedłużyć wizę, czyli po prostu musiałem wyjechać z kraju i wjechać jeszcze raz. Zawsze mi to zajęło 3 godziny na granicy, bo takie były tam przepisy, że minimum 3 godziny musiałem zostać. No ale tym razem po prostu mieszkam niedaleko od stolicy, kawałek i nie mogłem pierwszego busa złapać do granicy. Także wczoraj przepiękny zachód słońca tam na moście. Tam jest most i jest rzeka tutaj, San Juan, duża, ogromna, która wypływa z prawej strony, potem ją sfilmuję jeszcze. Tutaj jest przyjacielami Nikaragui są Japończycy. Wybudowali ten oto most tutaj. Tutaj jest mój namiot, spałem w namiocie. Padało strasznie, było wczoraj tak gorąco, tak duszno, że po prostu nieprzespana nocka. Cały się pociłem, dlatego ja nienawidzę w tropikach się rozbijać, bo jest masakra. A tym bardziej, że namiot cały jest mokry, bo padał deszcz, nic nie wyschło. Znowu teraz deszcz widzę, że się zbiera, zaraz już przestaję kamerować, przestaję kręcić, bo widzę, że deszcz znowu idzie. Także jeszcze może mam nadzieję, że mi się uda most tam sfilmować. Dobra, cisnę, bo zaraz będzie ponownie padać. A trzeba wracać na granicę Kostaryki, trzeba wracać. Tam kawałek jest. I ciągle nie mogę uwierzyć w ten napis. Po prostu ten kolor różowy, różowo-żółty. Tak bardzo mi się wydaje, do tej Japonii pasuje. Tam pełno tych Azjateczek w różowawych spódniczkach, tam jak laleczki poprzebierane. Także Nikaragua nie wie, na co się godzi chyba. Bo w Japonii też wiadomo, że ludzie są normalni, ale też jest wariactwo. No i właśnie to widać przy tym właśnie napisie i tym billboardzie ogromnym. A tutaj na moście w ogóle. Tutaj jest ten most, proszę, proszę bardzo. Nie wiadomo, czy Japonia, czy Nikaragua, bo to flaga Japonii, to flaga Nikaragui. Także Japończycy wybudowali most. Nie dowiedziałem się jeszcze, w którym roku, ale jakoś niedawno, bo widać, że nowy. Także przechodzę pod most. A jest! Dobra, znalazłem. The project for construction of the Santa Fe Bridge in the Republic of Nicaragua. No, kwiecień 2014.
Jestem na moście Santa Fe, wybudowanym przez Japończyków. Do Japonii też bym chciał pojechać. Na pewno tam dostanę się jakoś. Nieważne, teraz takie przyszłościowe plany. A aktualnie rzeka jest bardzo duża i w tamtą stronę za mną płynie w stronę morza. Morza Karaibskiego, tak, na Karaiby. Jest, przez cały kraj przepływa rzeka prawie. I z tej strony za mną po prostu wody wypływają z jeziora Nikaragua. O tej samej nazwie co kraj. Jest to największe jezioro w Ameryce Środkowej, jak nie w całej Ameryce Południowej chyba. O, jezioro jest ogromne, ogromne, ogromne. Też tam będę, tam są dwie, jest wyspa z dwoma wulkanami. Tam będę na pewno potem, jak się wydostanę z Kostaryki, bo na razie mam jeszcze trochę planów tutaj. Niedługo rok już minie w Kostaryce. Ale co tam, no. Zawsze ja podróżuję to, co czuję. I tak długo jak czuję, żeby zostać, zostaję. Nikt mnie nie goni, nie śpieszę się. Jakieś tam fazowskie przez świat i te wszystkie po prostu osoby w większości się strasznie śpieszą. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego. Nie wiem dlaczego się po prostu śpieszyć. Tutaj łódeczka przepłynęła. Zaraz ją sfilmuję. Tam łódka z pasażerami taka fajna jest. Zaraz zobaczymy. Tam płynie. Nie wiem, gdzie płyną. Na Karaiby raczej nie, bo daleko jest. Tak. A wczoraj oglądałem przepiękny zachód słońca na tym moście. Siedziałem tutaj 2 godziny w tym miejscu i po prostu przez 2 godziny rozkminiałem nową zabawę z kręceniem filmów timelapse, ale z telefonu komórkowego, bo ten aparat niestety nie ma takich opcji, to są nowe aparaty, kosztują po 4-5 tysięcy złotych. Ale na Androida można sobie ściągnąć timelapse i jest zabawa naprawdę, chmury się przesuwają. A wczoraj jak siedziałem na moście, nagle ja sobie siedzę, siedzę, a tutaj jeb! Wybuch tam w tym lesie, coś tam wybuchło. Ja sobie tak myślę, ej, to pewnie miny, bo ta wojna była w Nikaragui 20 lat temu. Ej, mina wybuchła, tak myślę sobie, że jakbym tam był, zapytałem się potem żołnierzy, co tam wybuchło. Oni mi potwierdzili, że mina, stara mina, po prostu są tak stare miny po wojnie, że mina wybuchła. I ja sobie myślę, no to gdzie ja tutaj namiot rozbiję teraz, bo ja tu przyjechałem, żeby namiot rozbić nad rzeką na jeden dzień.
No ale zapytałem się, czy na gospodarstwie tam na pastwiskach są miny, czy nie ma. Powiedzieli mi, że na pastwisku nie ma min. Ale tak, tak silnie uderzyło, że aż po prostu podskoczyłem prawie. Także Nikaragua jest krajem zaminowanym, trzeba uważać. Także wojna była i no i czasami można trafić sobie na taką minę, a wtedy to już pozamiatane, nie? Pozamiatane, bo no co. Ale nie no, generalnie mówią, że nie ma min. Nie, mówią, żeby się nie bać. No ja tam nie wiem, czy żeby się nie bać. Jak wczoraj mina walnęła w lasku tam z kilometr czy 2 kilometry stąd, no to... <laughs> Nie. Dobra, cisnę z powrotem na granicę, aby dostać kolejne 90 dni w Kostaryce. Nie wiem, czy wszystko wykorzystam, czy do tego czasu nie wyjadę. Nikt nigdy nic nie wie. A tym bardziej ja, a tym bardziej ten statek też nic nie wie. Kiedy ja wyjadę, czy ja z nim, czy ja w ogóle wyjadę i no i gdzie pojadę. Ale nie, no Nikaragua jest w planach. Nikaragua, tutaj są wulkany z lawą. Ja już opracowuję drogę smoka, bo jestem ze znaku zodiaku chińskiego smokiem. A poza tym mnie fascynują wulkany, tak jak ostatnio wulkan w Pyle, wszystko. Zafascynowałem się strasznie wulkanami. Już od dawna, w sumie od zawsze się fascynowałem wulkanami. A w tym kraju Nikaragua są wulkany z lawą. Będą wulkany z lawą potem, na pewno będą. Trzeba będzie to ogarnąć. Mam nadzieję tylko, że lawa mnie nie spali. Ale nie no, smoka chyba nie spali, nie? Nie może smoka spalić. No, także to na tyle na razie. Siemanko. Dzisiaj zrobiłem sobie dzień wolny od pracy. I z miasta za mną, tam właśnie, czyli Cartago, postanowiłem, że sobie odnajdę jakieś miejsce, takie dosyć spokojne. I na wprost miasta znajduje się taka góra. W tamtą stronę właśnie. Jest to wulkan Irazu. Ten sam, na który udało mi się nielegalnie wejść wcześniej. Co był zamknięty przez policję. I odnalazłem takie fajne gospodarstwo. Przedarłem się przez drut kolczasty. I dookoła mnie zieleń, trawa. Aktualnie kręcę. Rozkminiłem zajawkę z kręceniem filmów timelapse, czyli nagrywanie jakiegoś fragmentu filmu, który załóżmy trwa, nagrywanie samo trwa załóżmy 4 godziny, Ale z tych 4 godzin tylko jedyne 4 minuty będą nagrane wideo, dlatego że jest program tak skonstruowany, że po prostu po 3 klatki na sekundę można ustawić, albo tam w zależności jak się chce, żeby nagrywał i w ten właśnie sposób można nagrać przesuwające się chmury, to wszystko, co się dzieje w przeciągu 2 godzin, nagrywa się w 2 minuty. Także to jakby film wygląda w przyspieszonym tempie. Coś niesamowitego. Zawsze oglądałem to na internecie, takie po prostu te gwiazdy przesuwające się po niebie, jak ktoś tam całą noc nagrywał, albo jakieś tam chmury. Teraz tutaj, jak widać, sam nagrywam. Zrobiłem statyw z buta. Jest telefon tutaj umiejscowiony. Wiatr dosyć mocno wieje, mam nadzieję, że mnie słychać. No ale świetne miejsce po prostu. No. Poza tym całe tutaj krajobraz jest przepiękny na całe miasto San Jose, na całe Cartago. Teraz mieszkam od 2 tygodni, tak? Tutaj jest miasto Cartago. Aktualnie jest ta pielgrzymka jeszcze. Sanktuarium teraz nie widać, bo za drzewami jest. Ale tam są potężne góry też na wprost, dziura górska. No i widać miasto z strony Cartago. Oddalone 25 km od stolicy Kostaryki, czyli San Jose. No a tam ponownie wulkan Irazu. A mało tego, taką jaszczurkę jeszcze zauważyłem, wyglądającą jak dinozaur prawie. Ale uciekła do dziury, się schowała. Może potem jeszcze mi się uda sfilmować, albo może zrobić zdjęcie. Tam, także widać tam wulkan Irazu. No i całą tutaj to zbocze wulkanu, na którym jestem teraz. Na tej łące przepięknej. Dookoła. Tam eukaliptusy, drzewa, które widać. No coś pięknego, coś pięknego, naprawdę. Będę tutaj przychodził może częściej, bo naprawdę miejsce jest wypasione.
Pastuchowie próbują złapać dwa konie albo jednego z nich. Ja jestem na łące i właśnie biegną w tym kierunku. Na razie im to nie wychodzi. Jestem w takim pięknym miejscu. Konie zaraz koło mnie będą. Tam są. A tam pastuchowie. I takie przedziwne krowy rodem jak woły wyglądają. Podobno jest to gatunek indyjski. Z Indii tutaj sprowadzają te krowy. Albo kiedyś sprowadzili. No i tak dziwnie wyglądają jak takie woły. Albo bizoniki takie mini.